Witajcie w Wiedźminie trzy. Pora nagrać kolejny odcinek. Sceneria jest ciemna na kamerce, ponieważ mamy godzinę dokładnie pierwszą pięćdziesiąt cztery czasu Greenwich. <laughs> Ale, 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 ale zajmijmy się może, zajmijmy się może w tym odcineczku nie gwint, ty kurwa byś tylko w gwinta grał, Geralt. Zajmijmy się może głównymi zadaniami i będą to sprawy rodzinne. Porozmawiaj z baronem, okej. Mm, tak, dokładnie.
Idźże go uspokój. Oswin, gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją, jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz. Szkoda, że panienki Tamary nie ma. Żona by coś poradziła.
Jakby panienka Tamara was takim widziała, wara od mojej córki.
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! Pała się zwaliła!
Tak to wygląda. Uratowane.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę lyryjskiego!
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
Aaaa!
Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Starczy tego dobrego.
Będzie badasowa scenka. Patrzcie to. Już wytrzeźwiał.
Musimy porozmawiać.
A tutaj akurat moim zdaniem Rozenek trochę zjebał, powinien powiedzieć musimy porozmawiać. Takie, wiecie, takie bardziej twarde, takie musimy porozmawiać. O, musimy pogadać. Czy coś takiego, a nie takie musimy porozmawiać. Co on kurwa do dziecka mówi? Do napranej świni mówi, a nie do dziecka.
Siadaj.
O, teraz było okej.
Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem?
Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić.
Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła?
Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie.
Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane?
Dwadzieścia lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny.
I za to ją lałeś, że cię krytykowała?
A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to?
Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem.
A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze?
Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Widziałem wielu martwych ludzi, ale to musiał być straszny widok.
Żebyś wiedział, nogi się pode mną ugięły. Widziałem całe pola trupów pod Sodden i jak palili czarownice w Mariborze. Ale to wszystko to przy tym o... taki mały chujek. I tym razem to wyłącznie moja wina.
Tego jeszcze nie wiemy. Talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co się stało z dzieckiem?
Owinąłem je w czyste prześcieradło i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Współczuję ci. Naprawdę.
Dzięki. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri.
Wedle naszej umowy najpierw muszę znaleźć Tamarę i Annę. A tak się składa, że pomoże nam w tym twoja nienarodzona córka.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
<clears throat> Tak się zastanawiam w ogóle, to skąd on wie, że to była dziewczynka? Tak anyway, teraz tak się zastanawiam. Tyle razy przeszedłem tą grę i, do, i dopiero teraz zacząłem się zastanawiać, skąd on wie, że to była dziewczynka. Chwila, czy coś mi umknęło? Czy Baron powiedział, że to była dziewczynka? Czy, czy co? Czy... No bo już trochę... Trochę nie rozumiem. Może obejrzę jeszcze raz ten odcinek, później nagranie i zobaczę, czy mówił. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Się tak zastanawiam, trochę dziwne. Bo jeżeli nie wie, to jest po prostu niedociągnięcie. Nie wie, a nagle wie. Weird.
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
True.
Jeszcze nie wiem, co zrobię.
Cokolwiek postanowisz, niech moje dziecko więcej nie cierpi.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem i wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I postaraj się wytrzeźwieć.
Wziąć szpadel, żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Kilka godzin później. Burza, psia krew.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
Jakieś podgrodzie podgrodzia tutaj zawsze było, się tak zastanawiałem, takie, zawsze się zastanawiałem, co tu było.
To tutaj.
Jakieś, jakaś, jakaś zrujnowana część tego kasztelu, czy coś. Czy niezadbana, czy opuszczona po prostu.
Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdążę ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce, teraz.
Bogowie miłosierni.
Ja pierdzielę.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Możesz, kurwa!
No chodź tu. Nie tam kurwujesz. Mamy puszczyk, mamy. Grom i jaskółka. Trzy podstawowe eliksiry. Pamiętajcie, święta trójca. Może grom nie aż tak, ale puszczyk i jaskółka. Przede wszystkim jaskółka w sumie.
Głodne widma trzymają porońca.
Ależ się wierci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go jak. Uspokoił się.
Jesus Christ, to było naprawdę...
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
I wiecie co, zauważyłem też. Właśnie napisy były wyłączone, włączmy je. O, typowy let's play z Wiedźmina to jest przecież z włączonymi napisami, prawda? Więc nie, nie, nie psujmy tradycji. Denerwuje mnie to, jak naceluję na barona, zaczynam używać znaku i w momencie, w którym znak się używa, akurat cel schodzi z barona.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to ja.
Chwila, chwila. No nie no, krew pot i łzy, okej, to było dziwne, że tak słabo biją.
Znowu to samo. Wije się jak węgorz, nie utrzymam go.
A teraz trzeba chyba dwa użyć, albo trzy nawet.
Udało się. Przestał.
Naprawdę dziwne, jak to jest...
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To, to dziewczynka. Jaka Neczka chciałaby ją nazwać?
No właśnie, i teraz dopiero padło to, to dziewczynka. Bo spojrzał się jej na krok. A skąd Geralt wcześniej wiedział? Weird. To już myślałem, że trzy razy będzie trzeba walczyć, że trzy, trzy walki będą, tylko dwie.
Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.
Okej, postaraj się nie upić do nieprzytomności, dobra. Teraz to co, jak tutaj podchodzimy, to jest usiądź i zaczekaj, okej. A mam nadzieję, że możemy teraz zrobić jakieś inne zadania, na przykład poboczne czy coś, bo ja już zamierzam kończyć ten odcinek, już jest ponad dwadzieścia minut. Tylko dwa poprzednie były takie jakieś dziwacznie długie. A w każdym razie dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka, za obecność tutaj, razem ze mną i z Gerwazym. A dziękuję wszystkim, do zobaczenia i do usłyszenia. I tak dalej, i tak dalej. Pa, pa.
Chwytam broń, nagle powiększają się źrenice. Słychać grom, niebo przeszywają błyskawice. Prycha koń, wicher targa jego grzywę. Z moich rąk znowu zginie ktoś, jestem najemnikiem. Spoglądam na klingę, jakbym przed sobą miał lustro. Czy naprawdę jestem wilkiem, czy jeszcze istotą ludzką? Odurzony eliksirem znów nie mogę usnąć. Tak jak Nimue, nie wiem, co jest.